Cześć, tu Blacha. Wiecie, co jest najważniejsze na urodzinach? Nie, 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 nie. To nie są prezenty. Moim zdaniem najważniejszy jest tort. I to właśnie dzisiaj bierzemy go na warsztat. Zapraszam. Pamiętacie przepis na idealny biszkopt? Jeśli nie, znajdziecie go tu, a ja mam go tu. I teraz przekroję go na trzy blaty. I na podstawie tego biszkoptu zrobimy tort. Zaczynam od dołu, tak jest łatwiej. I jak już wykroicie pierwszą część, to ją przekładacie. I kroimy drugą część. No i co? Mm. I tak powstały mi trzy blaty ciasta. Czas trochę się ogarnąć i lecimy dalej. Do naszego tortu potrzebujemy krem. Krem będzie na bazie bitej śmietany. Wykorzystuję do tego pięćset mililitrów śmietany trzydziestki słodkiej. Wlewam ją do miksera. Od razu dodaję dwie łyżki cukru pudru i miksuję. Jak mamy już ubitą, bitą śmietanę, to dodaję do niej pięćset gramów serka mascarpone i dalej miksuję. Masa jest już prawie gotowa, ja się znów muszę trochę ogarnąć i pokażę Wam, co robimy z nią dalej. Drugi etap kremu to pokruszone ciastka połączone z naszą masą. Ja wykorzystuję ciastka typu markizy, mam czekoladowe z czekoladowym nadzieniem. Kruszę sześć sztuk i będę łączyła z jedną trzecią naszej masy. Mieszam masę z ciastkami, aż wszystko się połączy. Pierwszy blat naszego idealnego biszkoptu yy, przekładam pierwszą częścią kremu. I teraz za pomocą takiego czegoś, trochę przypał, nie wiem jak to się nazywa, ale na pewno znajdziecie w przydatnych linkach, rozsmarowuję krem na pierwszym blacie biszkoptu. Starajcie się zrobić to równomiernie, zdecydowanymi ruchami. I teraz ja używam y, dżemu mojej mamy. Wykładam dwie łyżki dżemu na krem. Możecie użyć waszego ulubionego dżemu. Ja uwielbiam czarną porzeczkę, daje fajny, kwaśny posmak w torcie. Nie rozsmarowuję go do samych brzegów. Wystarczy, że będzie mniej więcej tak. Teraz kładę drugi blat, środkowy. Równiutko. Możecie lekko go docisnąć. I to samo robimy z drugą częścią kremu. I przykrywam ostatnim blatem.
I do ostatniej części masy nie dodaję już pokruszonych ciastek. Wykładam gładką masę na tort i rozsmarowuję zarówno na górze, jak i po brzegach tortu. I taki goły jeszcze tort wkładam do lodówki, a w tym czasie pokażę Wam, jak zrobić polewę. Do przygotowania polewy, która oczywiście będzie czekoladowa, wykorzystuję dwie tabliczki czekolady. Ja mam jedną gorzką, jedną mleczną i robię kąpiel wodną. Czyli zawieszam jeden garnek nad drugim, w którym jest woda. I czekam, aż czekolada się rozpuści. Do rozpuszczonej czekolady będę dodawała około stu gramów masła. Zrobię to stopniowo. Garnek jest ciepły, więc masło samo się rozpuści. Polewa czekoladowa jest wystudzona i ma taką konsystencję. Będę ją wylewać na tort. Zrobię to częściowo. Wleję, myślę, połowę. Łyżką delikatnie rozprowadzę. Teraz będę rozlewać bliżej brzegów, bo chciałabym, żeby... Właśnie, <laughs> żeby to się zaczęło dziać. Czekolada pięknie ścieka po torcie. Możecie jeszcze już tylko łyżką w miejscach, gdzie teoretycznie jej brakuje, dolać trochę. Ja to się jaram takimi rzeczami. I teraz już ostatni szlif na torcie, ozdoby. Ja wykorzystuję do tego ciastka, czekoladę, kawałki czekolady, maliny, borówki. Wy wykorzystajcie co chcecie. Możecie się wyżyć artystycznie, ważne, żeby było ładnie. Ja używam malin i borówek, bardzo fajnie wyglądają, kontrastując z kolorami. Więc bawcie się ile wlezie. Ja kocham się w tym torcie. A wy wszystkie potrzebne sprzęty znajdziecie w linkach w opisie filmu. A później tylko pieczcie, róbcie i jedzcie torty. Świętujcie każde urodziny, subskrybujcie kanał Allegro Kuchnia. Cześć!